Budżet Obywatelski Miasta Płocka i przejezdna ulica Otolińska. Rozpoczynamy program Miasto Żyje.
Mieszkańcy Płocka po raz pierwszy sami zadecydują, na co przeznaczyć część pieniędzy z budżetu miasta. Taką możliwość daje im nowa inicjatywa zwana Budżetem Obywatelskim.
Chcemy w tym roku zaproponować, by były to trzy miliony złotych. trzy miliony złotych, o przeznaczeniu których zadecydują płocczanie.
Pierwszym etapem realizacji budżetu obywatelskiego Płocka będzie składanie projektów przez mieszkańców miasta. Przyjmowanie wniosków rozpocznie się na początku grudnia. Swój pomysł może zgłosić każdy.
To niekoniecznie musi być jedna osoba, mogą to być różnego rodzaju grupy osób, yy, wspólnota mieszkaniowa, a więc każdy, kto chciałby w jakiś sposób zmienić Płock i chcemy stworzyć taką możliwość tej zmiany.
Propozycje projektów do zrealizowania w ramach budżetu obywatelskiego mogą dotyczyć najróżniejszych sfer działalności i swoim zakresem obejmować całe miasto, osiedle czy ulicę. W lutym zgłoszone pomysły będą weryfikowane pod względem formalno-prawnym i oceniane merytorycznie. Dziesięć wybranych projektów zostanie poddanych w kwietniu pod głosowanie mieszkańców Płocka. W wyniku tego zostaną wyłonione projekty do zrealizowania. Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski udostępnił dla ruchu ulicę Otolińską. Na rok przed planowanym terminem zakończył się kolejny etap jednej z najważniejszych inwestycji komunikacyjnych w Płocku. W tej chwili ulicą Otolińską, a także ulicami Targową i Graniczną mogą warunkowo poruszać się samochody osobowe oraz autobusy. Otwarte dla ruchu lokalnego jest także przebudowane skrzyżowanie ulic Otolińska-Chopina.
W ciągu ostatnich czterech miesięcy, najpierw dwa miesiące wakacji, teraz dwa miesiące po wakacjach, właściwie trwała budowa tej ulicy. Nie tylko remont generalny, ale budowa ulicy, jednej z najważniejszych, z jednej strony wylotowej, z drugiej strony dzięki ulicy Chopina, tutaj także tworzącej ważny element układu komunikacyjnego naszego miasta. Jeśli dodamy do tego już otwartą ulicę Graniczną i Targową, udostępnienie do ruchu, to w tym momencie możemy powiedzieć, że układ komunikacyjny Płocka się zmienia i to zmienia się w sposób zdecydowany, nie wspominając o pewnym komforcie jazdy, jaki dzięki tej ulicy już będzie mógł funkcjonować.
Prace związane z inwestycją rozpoczęły się w połowie dwa tysiące jedenastego roku na ulicy Targowej. Ich zakres obejmował między innymi roboty drogowe, budowę kanalizacji deszczowej, przebudowę oświetlenia ulicznego, budowę sygnalizacji świetlnych. W czasie trwania inwestycji kolejne odcinki ulic musiały być czasowo wyłączone z ruchu. Część prac była prowadzona nocą, aby nie powodować utrudnień w ruchu lokalnym. W ramach inwestycji wyremontowane zostało prawie cztery i pół kilometra ulicy Otolińskiej i Targowej oraz ponad dwa kilometry ulicy Granicznej. Przebudowano także kilka skrzyżowań. To, że ulice są już przejezdne dla osobówek i autobusów, nie oznacza końca prac drogowych i zakończenia całej inwestycji. Drogowcy wciąż będą pracować na poboczach. Cały czas trwają prace związane z budową chodników i ścieżek rowerowych.
Urząd Miasta Płocka sfinansuje kolejne szczepienia profilaktyczne. Do listy już zrealizowanych programów dołączą szczepienia przeciwko wirusowi H P V, wywołującemu raka szyjki macicy. Akcja profilaktyczna ma wystartować w dwa tysiące trzynastym roku. Jej głównymi adresatkami będą dwunastoletnie dziewczynki. Tym razem nie zakończy się jednak na samych szczepieniach. Program będzie poszerzony o kampanię informacyjno-edukacyjną skierowaną również do dorosłych, zachęcającą do wykonywania cytologii.
Ma zostać informacja. Nie szczepcie, szczepcie, to jest wasza, wasz wybór. Miasto daje wam szansę, miasto daje na to pieniądze, natomiast róbcie cytologię. Takie ma być przesłanie.
Polska flaga w każdym domu. To hasło akcji, którą po raz kolejny organizuje parafialno-uczniowski Klub Sportowy Wiktoria w Płocku. Z okazji zbliżającego się Narodowego Święta Niepodległości pomysłodawcy kampanii apelują o to, aby jedenastego listopada każdy budynek w mieście zdobiła biało-czerwona flaga. Zwracają się do właścicieli sklepów, restauracji oraz do kibiców i wszystkich płocczan, którzy przywiązanie do biało-czerwonych barw pokazali chociażby podczas ostatnich Mistrzostw Europy w piłce nożnej.